Byczku mój, byczku mój, byczku mój, jak bez ciebie porozwożę cały gnój. Jak poram, pobronuję, jak posieję, powałuję, bez Ursusa nie da rady, panie mój.
Witam serdecznie, z tej strony Dominik z kanału Gospodarstwo Jasice. E, dzisiaj będzie to łączony e, odcinek z tamtego nagrania. E, teraz się będziemy brać za e, już pielęgnację trawnika pod kątem e, już koszenia. Pierwsze koszenie w tym, e, w tym roku. E, chciałem wyprostować, bo tamten jeden odcinek, co było z e, kwietnika, e, no, no, odnawianie tego kwietnika razem z niby aeracją, e, to się pomyliłem, ponieważ e, zupełnie inaczej się ten sprzęt nazywa i, i ta czynność dodatkowo. To jest wertykulacja, e, czyli to jest rozcinanie i, i wyciąganie tych resztek trawy z trawnika, jak i też e, dodatkowo lekkie e, spuchnienie i e, e, możliwość lepszego ukorzenienia się e, od nowa e, trawy, a aeracja to jest napowietrzanie e, trawnika. Także zupełnie to są dwie różne e, e, kwestie, jeśli chodzi o to, ale generalnie będziemy się brać za e, koszenie trawnika. Zobaczymy, jak to e, z kosiarką, zaraz z kosą e, wychodzi u mnie, jak i też musimy się wziąć za e, pomiędzy drzewkami i porzeczką, żeby tam wysiać później już nową trawę. Także bierzemy się już dzisiaj dalej za robotę.
А ты считаешь деньги в моем кошельке, и ты любишь только деньги, меня не совсем. И я вижу, как ты смотришь на этих людей.
Trawnik już jest prawie tutaj skoszony. Zostaje mi tutaj już tylko poprawić po brzegach. Chyba, żeby nie popsuć kosia, kosiar, kosiarki, więc muszę tylko przestawić samochód i tam już odkosić, resztę to dokończyć. Także już później się weźmiemy za dalszą część e, terenu, gdzie muszę uprawić pod e, zasiew nowej trawy, ale to siew już nie będzie dzisiaj, ale zobaczymy, jak czas pod, po, po, e, pozwoli, żeby to tam wszystko już na, na gotowe zrobić. A dobra. E, Bierzemy się przed domem za e, przygotowanie terenu pod e, wysiew e, trawy nowej. E, Trochę wyrównuję glebogryzarką, e, wyrównuję teren. Trochę popsułem sprawę wcześniej, ale może mi się uda to wszystko naprawić. Generalnie już trochę zacząłem i pomału robię tam dalej Tu uprawiam. Dzisiaj cały dzień w sumie zejdzie z tym roboty. Może pogoda pozwoli, bo ma niby później padać, ale zobaczymy, czy się pogoda utrzyma. Muszę to dzisiaj wszystko skończyć. I generalnie już pomału to już wyrówna, wyrównam. Może później ciągnikiem wjadę i bronkami lekko jedną bronką prze, przegrabię, żeby to ładnie wyglądało. Także e, zobaczcie, jak to mi e, wy, wychodzi.
У кого есть своя яхта, тачки, бассейн, а я, что я, что я?
Снова я напиваюсь, снова говорю пока, мы несовместимы. У меня пустой карман. Снова я напиваюсь, снова я напиваюсь, снова я напиваюсь, никогда, никогда, никогда. Снова я напиваюсь, снова говорю пока, мы несовместимы.
Pomału się już tutaj e, to glebogryzarko robi. Długo to schodzi, bo dar tej trawy jest ciężka. Trochę już sucho, sucho się zrobiło, no, brakuje trochę wody, ale pomału idziemy. Jak na razie tamta część już jest w miarę zrobiona. Zostały tutaj dwa rzędy pomiędzy e, porzeczką a e, tymi malinami. Tutaj środek już jest mniej więcej zrobiony. Wcześniej jeździłem tutaj dwa razy, ale to już dalej już nie trzeba aż tak bardzo dokładnie, więc zostaje mi tamta część jeszcze do, do, do zrobienia, a później wezmę sobie chyba kultywator, kultywatorem jeszcze przejadę i bardziej zrównam. A ja tam, gdzie nie, nie wjadę, na przykład właśnie tam przy, przy płocie, to ewentualnie wezmę bronki i to jakoś prze, przelecę jeszcze potem. Także zobaczymy, co dalej będzie. O, o, oby żeby się jak najwięcej dzisiaj zrobiło i się udało.
У меня пустой карман. Снова я напиваюсь, снова говорю пока, мы с тобой не будем никогда, никогда, никогда. Снова я напиваюсь, снова говорю пока, мы несовместимы. У меня пустой карман. Снова я напиваюсь, снова говорю пока, мы с тобой не будем никогда, никогда, никогда.
Już tyle mi tylko zostało, ten kawałek do zrobienia. Już będzie już jeszcze tam poprzeczek jeden i będzie już gotowe. Dużo tam nie nagrywałem, bo w sumie to zeszło cały dzień z tym robienie. W miarę ładnie się to zrobiło, wiadomo, to resztek tej trawy jest, ale może to przeschnie. Następnym razem to wezmę już zagrabię, to już uporządkuję tak, żeby było już na gotowe do siewu trawy.
Wcześniej ponagrywałem ujęcia z jabłonek, z kwiatów, także co te, co te ładnie tak zaczęło kwitnąć, bo już więcej czasów nie mam i już sił też coraz mniej. Później może jeszcze coś dogram do wstawek, więc na tą chwilę chyba już to wszystko zakończę. Testy kosiarki i tutaj glebogryzarkę, co robiłem. Jeśli chodzi o podwórko, jako tako jest dobrze, ale później muszę mieć taki tak kosę, żeby tam obkosić. Także jeszcze muszę się zastanowić, jak to wszystko dograć. Ale generalnie w miarę dobrze mi się tutaj wszystko zrobiło. Także do następnego odcinka. Na razie, cześć.